No okej. Okej.
Ale można używać metafor, nawet w życiu publicznym.
Znacie doktora Piotra Napierałę? Jakie są wasze opinie na temat tego człowieka? Ja tylko powiem, i to z dumą całkowitą, doktor Piotr Napierała kiedyś rzucił film pod tytułem Kanał ORB całkiem spoko, a dla pieniędzy już nie.
No.
Więc ja od tego czasu, ja o panu Napierale złego słowa nie powiem. Uwielbiam jego kostiumy, jestem wielkim fanem.
A ja chyba nie wiem, czy pokażesz mi go na karcie obok?
Nie wiesz, kim jest Piotr Ojoj. Tak, pokażę. Nie, naprawdę?
Wow, pierwszy.
To jest wielka postać. To jest wielka postać.
O, wow.
To jest wielka postać.
Cóż za peruki. To mi się zawsze podoba. Okej, rozumiem. Okej, rozumiem. Wszystko.
Ale też jakby w sensie tak pomijając wszystko, jakby no on ma oczywiście swoje afiliacje polityczne i tak dalej, ale czasem tak zdarzyło mi się parę razy dla się nieironicznie słuchać jakichś jego rzeczy i on taki okej. Można się zgadzać, można się nie zgadzać, ale jakby to nie jest jakby ten jakiś absurdalny.
Bardzo mi się podoba, że udało ci się nieironicznie słuchać, bo robić coś ironicznie to jest jedna rzecz, ale słuchać czegoś ironicznie to
Nie,